Zaczynać. Witam na konferencji po meczu Chojniczanka Ruch Zdzieszowice. Wygrana gospodarzy dwa do zera po golach Tomasza Mikołajczaka i Dawida Retlewskiego. Pan trener gości Stanisław Bubel głos zabierze jako pierwszy.
Dzień dobry, witam wszystkich tutaj zgromadzonych na tej sali. Chciałem przede wszystkim pogratulować trenerowi Pawlakowi zwycięstwa, jak najbardziej zasłużonego. No, Chojniczanka postawiła nam dzisiaj trudne warunki, była zespołem, szczególnie, szczególnie w drugiej połowie, wydaje mi się, zespołem lepszym, nawet że stracili zawodnika, to i tak gdzieś tam ten, ten zespół miał cały czas pod kontrolą ten wynik. Tam nie stworzyliśmy sobie za bardzo sytuacji bramkowych, klarownych, może poza jedną. I to było wszystko, na co nas stać było w dniu dzisiejszym. No, pierwsza nasza porażka na wyjeździe yy, z dobrym zespołem, też nie możemy zwieszać głów, bo, bo za dwa dni mamy kolejny mecz. Yy, on jest znowu teraz najważniejszy. No, ten przegraliśmy, ale też trzeba uznać klasę rywala, bo w dniu dzisiejszym rywal był od nas zdecydowanie lepszy.
Dziękuję bardzo i trener Chojniczanki, pan Mariusz Pawlak.
Pierwszą połowę, całe czterdzieści pięć minut rozegraliśmy źle, ponieważ z założenia mieliśmy grać przede wszystkim bokami, próbować dośrodkowania na, na Tomka Mikołajczaka lub na zawodnika, który będzie ewentualnie wchodził, zamykał. To coś podobnego jak strzeliliśmy bramki w Rypinie, pierwsze dwie. Natomiast moi zawodnicy zmienili w ogóle sami koncepcję, próbowali środkiem. Ruch ustawił się dosyć nisko, bo wiadomo, grał na wyjeździe, chciał tutaj zaskoczyć nas oczywiście z kontrataku. Dlatego w przerwie no, musieliśmy to zdecydowanie zmienić. No, no i efektem były te dwie bramki, kiedy tam były zagrania właśnie od, od boku. Dla nas bardzo ważne trzy punkty. Dopisujemy, bo mówię, bo już pogubiliśmy tyle, że, że dzisiaj by był wstyd, żebyśmy zgubili kolejne. Za trzy dni następne spotkanie w Oławie. Myślę, że na pewno się zregenerujemy i będziemy przygotowani do, do następnego zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o pytania.
Panie trenerze, mam pytanie. Jak pan ocenia w cudzysłowie wyczyn naszego pana Retlewskiego po strzelonej bramce?
Dawida? To, to znaczy, ja mówię, przed chwilą mówiłem do, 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 do radia i myślę, że tutaj jakieś tam dwa słowa mogę, mogę oczywiście powiedzieć.
Czy to tylko emocje?
Każdy ma gdzieś tam jakieś problemy, tak? Natomiast u Dawida też, też pojawiły się w życiu i, i myślę, że jego, jego forma nie była, nie jest, nie była taka, bo widzę, że od paru dni naprawdę idzie ona w górę, jego, jego, jego praca na treningu. I, i mówię, jest dla mnie tutaj w pewnym sensie jest usprawiedliwiony, bo wiem, że mówię, jego gdzieś tam w głowie jego były inne, inne problemy. Mówię, to nie, nie mówię, nie chcę mówić o czym, bo mówię, mówię, każdy tutaj musi gdzieś tam sobie Ma tą jakąś tam, mówię, taką tajemnicę, czy, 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 czy ja nie chciał, mówię, jeśli to będzie Dawid chciał powiedzieć, to powie. I mówię, no chciał strzelić bramkę, mówił mi, jak wchodził, że, że postara się zrobić wszystko, żeby dzisiaj tą bramkę strzelić. Zapomniał po prostu, tak? I myślę, że to mówię, to na pewno, na pewno to jest głupota, bo osłabił drużynę, ale mówię, no patrząc pod tym kątem, co ten chłopak gdzieś tam przeżywał ostatnie dni, to mówię, no, też inaczej na to patrzę.
Dziękuję.
Jeśli nie ma innych pytań, to dziękuję serdecznie za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.